Dzięki za nominację Badinsone Q. Jedziemy. Powrót Surmi21 Hot16Challenge. Surmi21 wbija się na bita. Pytają, czemu mnie nie ma. Odpowiadam, czemu nie ma streama. Ej, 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 ej. Zaczęło się to w 2.16, kiedy powiedziałem mojej mamie, że będę grał na tym D-daście, ale jednak kompa nie dostałem i na P4 w grudniu już napierdalałem.
Ralph Tiller,
2.17 streamy me zacząłem, Watch Dogs 2 nawinąłem. Dalej były nowe gierki, no i stare, w Amnezji z ziomkami nocą sobie grałem. Fortnite 3 Kleksami było grane, ale to nie ja te gierki kierowałem. Między tym była także FIFA, poradników no i tygodników nie ma. Ale Bambo to był z nami jak nasza rodzina.
Ralph Tiller,
Mógłbym tu wpleść słowa na J i D, ale skończy się moja kariera i nie będzie streama. Także nominacje Faster, Jaruś, nie wiem, może to zrobisz, może kiedyś. Chciałbym też nominować, no nie wiem, tak Boys Band, OKamper, ale nie wiem, czy to wypali. No i nie wiem, no kogo jeszcze mogę nominować, BKBW czy coś. Pozdro, Xa, znaczy nie Xamper, ja jestem przecież Surmi21.
Ralph Tiller.
Gang na zawsze, gierki na zawsze, stream kiedyś będzie, pozdro.